Siemanko, cześć, witajcie czwartego sierpnia, około godziny szesnastej. I jak widzicie, pogoda dalej nie rozpieszcza. Brat prasuje, ja zwożę i możecie zobaczyć, co się dzieje przede mną. Idą ostre chmury, słońce porządnie daje, jaskółki nisko latają, czyli znak, że coś nadchodzi. A co nadchodzi? Nadchodzi burza. No i co? Lawetę mam odpiętą, wożę oczywiście lawetą w dalszym ciągu Michała. Została troszeczkę, że tak powiem, e, złożona do kupy, bo brakowało wielu desek. Wiadomo, deski przez zimę, tam gdzie akurat też była słoma, jeszcze leżała, bo to wiecie, jak to jest z deskami, jak gorszego sortu jak są. Po prostu wszystko się połamało, powlatywało. Jeszcze tam gdzie niegdzie są jakieś dziurki, gdzie po prostu, jak widzicie tutaj, e, no nie dało się dobrać takich desek idealnych, też nie mamy. I co? Dzisiejsza jeszcze była mała awaria. Urwało się tutaj, nie wiem, czy będziecie widzieć. Tutaj się urwało, nie wiem, jak to jest wymyślone, kto to robił. Ciężko mi powiedzieć, że mocowanie tutaj do osi, do skręcania dyszlem jest po prostu na samym końcu przymocowane, tak, tak byle jak, żadnego odstępu, chociaż aby to było dane gdzieś tutaj, odsunięte od osi, ja bym to jeszcze zrozumiał, no ale czemu tak zrobili? Po prostu wiem, że e, no ciężar to się szybko tam bolec wyrabia i się urywa. To wcześniej była rama od rozrzutnika, to wcześniej wszystko jest od rozrzutnika. E, dokładnie, nie wiem jak tam pojemność, cztery i pół tony e, dwuosiowego. No i jak to miało też wytrzymywać ciężar obornika? Przecież jak wiecie, jak ktoś dowalił konkretnie, no to to od razu szczeliło. No ale nie wiem, jak oni to zrobili. Dzisiaj akurat udało nam się to szybko zlikwidować, zrobić już na ostatecznie, także nie powinno się przez długi, długi czas nic stać. Dobra. Palimy Renatę. Ręczny ściągnięty. I lecimy. Lecimy z tematem słoma. Nie wiem, jak tam będzie widać przez kamerę. Mam nadzieję, że jest dobrze ustawiona. Wszystko będziecie widzieć, słyszeć.
Wiatr dość ostro się zerwał, ale fajnie, bo mam bardzo dobrze klimatyzowaną przez to kabinę. W środku jest przyjemnie, drzwi otwarte na rozcież, przewiew mam. I dzisiaj porozmawiamy sobie na temat e, tutaj, jak mi się pracuje ogólnie tym sprzętem, jak ogólnie wygląda ta praca. Powiem wam tak, e, nie przeszkadza mi na pewno to, że tutaj jest rewers i oczywiście też joystick. Bezproblemowo jedno i drugie idzie ogarnąć. Nie ma tutaj jakiejś przeszkody. Ale czasem człowiek się zapomina, jak przesiada się z New Hollanda, gdzie rewers jest tu. Próbuje łapać tu, pomyśli, że tu jest rewers. No ale tu jest żółw zając, także jak ciągnik od razu cofa, czy rusza do przodu, to człowiek od razu się skapnie, że coś jest nie tak. Ale czasem idzie, idzie się zapomnieć. Nie ukrywam tego. Wozimy lawetą ze względu na to, że pomieszczę czternaście bel, pięć na długość, w sumie dziesięć, cztery na górę. Jestem w stanie pomieścić. Do tego dwie jeszcze tutaj na widły. Z przyczepami nie będę się tłukł, ale druga rzecz jest taka, że przyczepy są przygotowane pod młócenie, pod żniwa na zboże. Są one przygotowane w tym roku obydwie, ze względu na to, że widzicie, jaką mamy pogodę co chwilę. Pogoda, deszcz, pogoda, deszcz. To, żeby brat tak naprawdę nie stawał podczas młocki, to przygotowane są dwie przyczepy, żeby jedna mogła zostać na polu wraz z jednym ciągnikiem, druga oczywiście na pusto, no a trzecia w międzyczasie już leci z ciągnikiem na skup albo do domu. Więc to wszystko zostało przygotowane przez nas. No, nie wiem, jak będziecie słyszeć, ale ten wiatr ostro zawiewa z tej jednej strony. Także miejscami gdzieś tam pewnie ten dźwięk będzie rozproszony albo będzie kiepsko słychać. No i można też te drzwi zamknąć. Nie będzie problemu, jak je zamknę na obecną chwilę na nagrywanie.
No i co? Bele słomy są nieco troszeczkę inne niż, niż po tamtej prasie, co wam zaraz pokażę. Na pewno jest spora różnica, może mi ktoś też tu wytłumaczy, czy to przez komorę, czy ta Welger R P dwieście robi nieco inne te bele, są inne szerokości, może ktoś tu w komentarzach się podzieli. I jak ona ma tą komorę ustawioną, na ile, jakie powinny wy-, wychodzić te bele, bo w porównaniu te z poprzednią prasą, jakie wychodziły słomy, no to wiadomo, słomy wchodzi w tą belę więcej, co jest widać, ale i też również na lawecie od razu idzie to odczuć, bo jak załaduję cztery, nie mogę załadować piątej. Jest duży problem. Więc średnica tych bel musi być dość spora. Także prasa musi prasować większe te bele niż nasza poprzednia welgerka. Bo jak sami widzicie już, nie mam przestrzeni, żeby załadować kolejną belkę. Już piątą tutaj na dole. Są dość, dość duże. Mi się wydawało, że no welgerka ta, a tamta powinna tak samo prasować sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, a ta widocznie prasuje troszeczkę większe. Może właśnie ktoś tu w komentarzach powie, jak, jakie dokładnie bele są po niej. O kurczę, źle, źle sobie wziąłem. Ale to nic się nie dzieje. Zaraz sobie tutaj zmienię, bo to nie jest problem. Jak człowiek właśnie mówi tutaj do, do kamery, to często ma bardziej w głowie to, co chce mówić, co chce powiedzieć i nie zajmuje się tym, co się robi. I jak widzicie, ledwo na styk wchodzi. Teraz to nawet bardziej wchodzą, bo e, ten tył no troszeczkę się odgiął w momencie, kiedy wciskałem bardziej na hama. Więc teraz już po tych kilku razach się idealnie dopasowywują. E, I tak, porównując tutaj pracę tym ciągnikiem a ładowarką, Jak sami wiecie, Merlo, którą mieliśmy, jest mi na pewno lepiej. Po pierwsze jest wygodniej, stanowczo jest mi wygodniej, jest stanowczo lepiej. Bo oczywiście siedzenie pneumatyczne, siedzi mi się dobrze, operuje mi się turem też dobrze. Już jak wiecie, w miarę to wszystko szybko tutaj pracuje, hydraulika. W Merlo, jak już wiecie, dość wolno to wszystko chodziło, więc nie ma co porównywać. Tam trzeba było dość sporo gazować, żeby to naprawdę cokolwiek się ruszyło na rozgrzanym. A tutaj wszystko pracuje normalnie, płynnie, więc to już jest wygoda dla mnie. Nie muszę się denerwować, stresować, że znowu coś nie idzie, że znowu coś się dzieje. Kolejną rzeczą, wiadomo, jeśli chodzi o naszą poprzednią ładowarkę, na plus, no to jest to, że mogę sobie swobodnie i spokojnie jeździć drogami, bo tamtą, no niestety, ładowarką, jaką mieliśmy, był troszeczkę strach gdziekolwiek wyjechać dalej. No bo jak się już coś stanie, no to już scholować nie bardzo. Była dość niepewnym sprzętem. Dlatego pracowała w obrębie gospodarstwa. I tak było najlepiej. Tu ciągnikiem nie martwię się o nic, jadę. I jak na razie wiem, że wrócę. Bo nie było jeszcze takiej sytuacji, żeby trzeba było holować albo ściągnąć ciągnik. Zwłaszcza ten. Także poruszanie się ciągnikiem jest sto razy lepsze według mnie. E, wszystko widzę. W ładowarce już niestety no nie dało rady przez wysięgnik. A tutaj mam widoczność super, wysoka kabina.
Są oczywiście te minusy też tutaj, jeśli chodzi o, o ciągnik z turem, a ładowarkę jaką mieliśmy. Bo wiadomo, Merlo miała swoje, swoje atuty, jeśli chodzi o skręt w miejscu, poruszanie się w ciasnych tutaj miejscach. W tym niestety muszę się nawracać po sto razy, bo no ciągnik jest sześciocylindrowy, jest długi, jest ciężki, także jest to też ten gabaryt, ta wielkość jego jest minusem. No i oczywiście brak, brak e, wysięgnika, brak e, teleskopu, no sprawia to, że nie mogę ułożyć brodła, które układam właśnie w domu dość wysoko. E, zajmuje to sporo miejsca, takie brodełko małe. Nie mogę już tych bel umiejscowić w jednym, ale e, za to wam powiem, mamy jeszcze obmyślane inne place, inne miejsca, gdzie możemy tak naprawdę te bele składować, więc też to nie robi dla nas przeszkody. Jakoś sobie radzimy z tym. Ze wszystkim człowiek sobie poradzi, nie ma tutaj jakiegoś problemu. Akurat jak widzicie, nie jest potrzeba, żeby, żeby ktoś tutaj był, przyjeżdżał jeszcze. Samemu daje radę. Na obecną przynajmniej chwilę. Także Michał tutaj do zwożenia nie jest potrzebny. Ja jestem w stanie samemu sobie tu ładować, zwozić, kiedy brat pracuje. I tak samo układać. Nie jest to ciężkie. Rozpiąć i spiąć lawetę. Jakoś daję sobie radę. Ktoś mi też może tutaj zarzucić ee, w tym w odcinku, dlaczego staję przed każdą belą, a nie e, jadąc cały czas nie zwolnię trochę i zacznę podnosić i bez stawania, bez naciskania na sprzęgło. Ale powiem wam, że nie chcę, żeby te sznurki po prostu, które są na tych belach słomy, brały się i przez ściern ściągały. No żeby tych bel po prostu nie niszczyć, nie rozwalać. Nie chcę tego robić.
Więc wolę to troszeczkę spokojniej ogarnąć, żeby nie było tutaj problemu. No za dużo tu jest, to już nie będzie, chyba jeszcze na raz i koniec. Nie wiem jak zresztą tam pola, ale chyba nie pomucone jeszcze jest przez brata. Więc nie mam się co spieszyć na obecną chwilę, bo sami nie wiemy co, co tu robić tak naprawdę przez tą pogodę. Czy prasować, czy w sumie do prasowania już można powiedzieć nic nie będzie. Ale czym się zająć? Czy może talerzowaniem? No bo pogoda jest tak niepewna, że wyjechalibyśmy kombajnem, a zjeżdżać za godzinę czy pół godziny, no to nie ma to najmniejszego sensu. Bo wiadomo, jak kombajn jest już doszykowany, także to no odpał, jazda. Ale po co wyjeżdżać, marnować? Tak można zająć się czymś innym. Tak to na przykład moglibyśmy już talerzówkę, talerzówkę wziąć i zapiąć, przygotować. Może akurat moja bestia by się wykazała troszeczkę, chociaż, chociaż raz w życiu by zobaczyła prace polowe, a nie tylko transport z przyczepami, z lawetami. Także zobaczyłaby może coś innego. Taki krótki sprawdzian, jak sobie w polu radzi. O, kamera dość, dość wysoko była ustawiona, także no nie wiem jak to, jak to faktycznie wyszło. Może dobrze. Także na obecną chwilę duża korzyść przechodzi tutaj na, na ciągnik z turem, przynajmniej dla mnie. Lepiej mi się pracuje niż, niż ładowarką. Nie kurzę się tak. Nie jest mi tak gorąco. Mam klimę przynajmniej w tym ciągniku, bo pootwieram drzwi i jest super. I teraz zobaczycie, jak akurat sobie podjeżdżam, podpinam. Dobra.
O kurde! No patrz ta się. Bo mi blokuje. Jak wiecie, był tu automat, który się po prostu zacinał, brat go wywalił. I został nam taki zaczep. A kurde. O jejku, jejku. I teraz tam blokuje mi. A raz się powinno udać. Widzicie? Ta blacha mi blokuje, żeby mi po prostu to ucho wskoczyło. I żebym mógł normalnie cofnąć. Ale teraz się uda. Tak ino nie odjadę do... I zakładam bolca i mogę jechać. No i widzicie? Ha, kurde. Dobra, teraz mogę sobie włączyć klimę. O! Nie docisnąłem guzika. Chyba deszcz coś zaczyna, albo mi się wydaje. Jak wyjadę, to rozładuję i przyjeżdżam jeszcze raz. Najwyżej sprzed domu tam jeszcze coś zbierzemy. No i zapniemy talerzówkę, bo coś czuję, że już właśnie kropi. Może jak przeleci taki przelotny, no to, to się uda talerzować. Najgorsze są wyjazdy z takich miejsc, bo nic nie widać. Ale jakoś trzeba dawać sobie radę.